To ma kocie ruchy, robi takie dźwięki, najlepszy w swoim fachu Michał Sandecki. A ten obok, co się bawi tekstem, to przecież ja, skromny Alien B S E. Słuchajcie, i mam jedno pytanie, kto z was, kochani, uwielbia taniec? A więc jeżeli jesteście tu, tak to działa. Bielsko-Biała, zróbcie hałas! Ja.
And I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine.
Witam, nazywam się Radosław Michalak, Fundacja Świat Tańca. Za nami Międzynarodowy Dzień Tańca, obchody w Bielsku-Białej. E, mieliśmy przyjemność organizacji tego wydarzenia razem z Galerią Sfera oraz z Bielskim Centrum Kultury imienia Marii Koterbskiej e, przed właśnie galerią na parkingu zewnętrznym. Pierwszy raz impreza tutaj, wraca do Bielska-Białej po pięciu latach. Ostatni raz w dwa tysiące osiemnastym roku e, ta impreza gościła w Bielsku, tym razem tutaj przed, przed galerią. W pokazach wzięło udział trzydzieści dwa zespoły, dzieci w różnym wieku, od najmłodszych tańczących w chustach, po młodzież, dorosłych i seniorów, którzy również zaprezentowali się u nas na scenie. Różne style tańca, hip-hop, dancehall, jazz współczesny, był taniec brzucha, były chustotańce, było trochę tańca towarzyskiego, także no, cała mieszanka, wszystko co najlepsze. Zespół Pieśni i Tańca Bielsko również zatańczy, także naprawdę pełen przestrzał, pełen rozstrzał, wszystko co jest możliwe w tańcu właśnie dzisiaj się u nas pojawiło.
And I feel like the patient last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.